Mamy już za sobą całą płytę zespołu Thompson Twins. No i króciutkie podsumowanie. Który utwór podoba Ci się najbardziej? Bo te, które były wydane na singlach, nie zachwyciły Cię, jak powiedziałeś.
Tak, no i pozostaję przy tym, co powiedziałem. No Rest for the Wicked.
Dziękuję Ci, Marku, za obie te dzisiejsze płyty. Wydaje mi się, że prezentując je, dałeś nam jakiś obraz tego, co dzieje się w tej chwili w piosence brytyjskiej, może, może nie hard rockowej, może nie stricte rockowej, ale w każdym razie tej młodzieżowej. Czyli jest to nadal coś z pogranicza muzyki do słuchania i do tańczenia.
Tak, ta muzyka zarówno z pierwszej płyty, jak i z drugiej świetnie nadaje się do dyskoteki, ale myślę, że można jej także z przyjemnością posłuchać, szczególnie, że jest ona bardzo atrakcyjna stereofonicznie.
Czy ci wykonawcy odnoszą sukcesy na liście przebojów w Trójce?
Tak, i Howard Jones i Thompson Twins nawet aktualnie mają swoje przeboje na naszej liście.
Jeszcze raz Ci dziękuję i zapraszam na spotkanie w lipcu.
Dziękuję bardzo.
Jak zwykle, proszę Państwa, w wieczorze płytowym zostało nam trochę czasu na połowę jeszcze jednej płyty. Drugą połowę zaprezentuję za dwa tygodnie, albowiem za tydzień będzie wieczór płytowy z tak zwaną muzyką czarną, czyli soulową, bluesową i rhythm and bluesową. A za dwa tygodnie Tomasz Beksiński będzie mówił o muzyce nowego romantyzmu. I właśnie na teraz mam pierwszą stronę płyty nagranej przez zespół Human League już w roku osiemdziesiątym czwartym, płyty zatytułowanej Histeria. To na pewno dobry przykład muzyki noworomantycznej, zresztą wydaje mi się, że tę opinię potwierdzi za dwa tygodnie Tomasz Beksiński. Oto pięć utworów z pierwszej strony tej płyty. I'm Coming Back, wracam. I Love You Too Much, kocham cię za mocno. Rock Me Again and Again Six Times, wstrząśnij mną jeszcze raz i jeszcze raz, sześć razy. Louise i The Lebanon. A zatem słuchamy grupy Human League. Ja się z Państwem żegnam do przyszłej niedzieli, kiedy to omawiać będziemy nowe płyty B B Kinga oraz duetu Stanley Clarke, George Duke. Dobranoc.